Siemaneczko chemiczne świry, witam Was w kolejnym dniu, gdzie odliczamy dni do matury. Dzisiaj zostało ich 95. Robimy sobie zadanie 19, matura maj 2022. To jest zadanko za 2 punkty z hydratów. No i zobaczmy sobie, o co w nim chodzi. Mamy obliczyć, ile gramów uwodnionej soli, czyli hydratu dziesięciowodnego siarczanu 6 sodu należy dodać do 100 gramów roztworu, w którym stężenie tej soli wynosi 6% masowych, aby po uzupełnieniu wodą do 300 gramów otrzymać roztwór tej soli o stężeniu 10%. W obliczeniach możemy sobie przyjąć, znaczy mamy przyjąć sobie podane nam wartości mas molowych dla samej soli i dla dziesięciowodnego hydratu. No dobra, to ja bym zaczął rozwiązywać to w ten sposób. Wiemy, że końcowe stężenie naszego roztworu to ma być 10%. I wiemy, że jego masa tego roztworu końcowego to jest 300 gramów. Możemy zatem sobie obliczyć, jaka jest masa tego Na2SO4 w roztworze już końcowym. No i to jest obliczyć bardzo łatwo, bo jest to po prostu 10% z 300 gramów, czyli 30 gramów. Ok, no i teraz skąd te 30 gramów się wzięło? Część się wzięła z naszej uwodnionej soli, a część się wzięła ze 100 gramów roztworu o stężeniu 6%. No to nie wiem, najpierw może sobie zobaczmy, jaką część tych 30 gramów żeśmy wzięli z tego roztworu. No to tak, ten roztwór, nie wiem, początkowy go nazwijmy, on był o stężeniu 6%, a jego masa to było 100 gramów. Skoro tak, to masa Na2SO4 z tego roztworu początkowego to jest 6% ze 100 gramów, czyli po prostu 6 gramów. Ok, no to w takim razie z różnicy tych liczb 30 gramów minus 6 gramów dostajemy 24 gramy i to jest masa soli, która musi pochodzić z hydratu. No to obliczmy sobie w takim razie masę hydratu, w której uwięzione są 24 gramy czystego siarczanu 6 sodu. Możemy się posłużyć na przykład taką proporcją. Zobaczcie. Skoro 142 gramy czystego Na2SO4, to jest masa molowa tej soli, jest zamkniętych w 322 gramach hydratu, to jest masa molowa hydratu.
To 24 gramy czystej soli będą zamknięte w X, czyli ten X tutaj symbolizuje właśnie masę hydratu, która będzie odpowiedzią do tego zadania. No to co? X to się równa 24 gramy razy 322 gramy przez 142 gramy. Jeden z drugim gramem się skrócą, zostanie jeden z nich, więc fajnie. I to wychodzi 54,4 grama. Czyli tyle hydratu musimy dodać do tych 100 gramów 6% roztworu, uzupełnić to potem wodą do odpowiedniej masy, żeby dostać taki roztwór. A dzisiaj jeszcze taki bonusik, zadanie 24 i 25, no bo tam ominąłem parę dni wcześniej, więc zróbmy sobie takie dwa zadanka po jeden punkcik z chemii organicznej. Przeczytajmy sobie najpierw informację wstępną. Poniższy schemat jest ilustracją ciągu przemian chemicznych. Substrat A to węglowodór aromatyczny, którego cząsteczki są zbudowane z 7 atomów węgla. W wyniku reakcji monobromowania na świetle ten węglowodór tworzy tylko jeden produkt organiczny B. No i teraz popatrzmy sobie jeszcze na ten schemat. Zobaczcie, że ten produkt monobromowania naszego węglowodoru poddajemy działaniu wodorotlenku sodu w wodzie, no i powstaje nam jakiś produkt C. Teraz zastanówmy się może chwilę, co to może być ten substrat A. Po pierwsze ma to być aromatyczne. Skoro to ma być aromatyczne, no to pewnie zabiera pierścień benzenu. No ale powiedziano nam, że to coś ma mieć 7 atomów węgla, no a przecież benzen ma ich tylko 6. Na dodatek sam benzen nie będzie ulegał reakcji bromowania na świetle. To jest reakcja charakterystyczna dla łańcuchów alkilowych, prawda, dla węgli w pełni nasyconych. A zatem nie dość, że ten pierścień benzenowy musi mieć jeszcze jeden węgiel gdzieś przyłączony, to jeszcze musi mieć podstawnik alkilowy, a zatem to by sugerowało, że naszym substratem A jest toluen, czy tam metylobenzen. No i teraz tak, skoro wiemy już, że A to toluen, on będzie ulegać bromowaniu w obrębie grupy metylowej, monobromowaniu, czyli powstanie CH2Br, po tym bromowaniu. A co się stanie, gdy podziałamy na to wodorotlenkiem sodu w wodzie? No to są warunki albo do zajścia reakcji eliminacji, albo substytucji. Tutaj reakcja eliminacji zajść nie może. Nie ma atomów wodoru obok węgla, do którego właśnie przyłączony jest ten brom.
Konkretnie tutaj nie ma żadnych atomów wodoru, a zatem to by sugerowało, że musi tutaj zajść substytucja bromu na podstawnik hydroksylowy, na grupę OH. Czyli końcowy produkt C to będzie oto. No dobra, czyli jak już sobie przeanalizowaliśmy ten schemat, spróbujmy odpowiedzieć na pytania zadane w tych zadaniach. Uzupełnij poniższą tabelę w zadaniu 24. Napisz nazwę typu reakcji pierwszej i drugiej, substytucja, addycja albo eliminacja oraz nazwę mechanizmu rodnikowy, nukleofilowy albo elektrofilowy, według którego przebiegają te przemiany. No to już w zasadzie powiedziałem wcześniej, obie te reakcje to są substytucje. Pierwsza to jest substytucja atomu wodoru na atom halogenu, bromu. Natomiast druga reakcja to jest substytucja właśnie tego bromu na grupę hydroksylową. Zatem typ reakcji to substytucja. A teraz mechanizm reakcji. Pierwsza reakcja to jest jedyna reakcja rodnikowa, jaka obowiązuje do matury. Właśnie to bromowanie na świetle, więc jest to mechanizm rodnikowy. Drugi natomiast jest to typowy przykład substytucji nukleofilowej. Ponieważ gdy podstawiamy nasz zbromowany toluen, to czynnikiem, który atakuje, jest jon OH-, który jest nukleofilem. On jest nukleofilem, czyli lubi ładunki dodatnie, ponieważ sam jest naładowany ujemnie. Dlatego reakcja druga to jest substytucja nukleofilowa. Ok, no to to by było zadanie 24, a teraz 25. Napisz w formie cząsteczkowej równanie reakcji drugiej. Zastosuj wzory półstrukturalne związków organicznych. No to prawie już to zrobiliśmy wcześniej, ale zróbmy to jeszcze raz. Czyli reakcja druga, czyli tej substytucji nukleofilowej właśnie, substratem jest oto, czyli bromofenylometan, moglibyśmy nazwać ten związek, plus NaOH. Skoro ma być równanie reakcji, a nie schemat, no to musimy wszystkie reagenty wypisać ładnie. Ma nam z tego powstać nasz alkohol benzylowy tak zwany. I co się staje z tym bromem? Łączy się z sodem, tworząc bromek sodu jako produkt uboczny. No troszkę krzywo mi się narysowało, ale musicie wybaczyć. Tak więc na dzisiaj to tyle. Takie trzy zadanka w tym filmie Wam rozwiązałem. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo byłbym wdzięczny za zostawienie łapeczki w górę. A na dzisiaj to tyle i do usłyszenia jutro. Na razie.